Tu Kasia Bigos. Chciałabym Was serdecznie zaprosić do zapoznania się z moją nową książką Pośladki w górę, która jest oczywiście o treningu mięśni pośladkowych. Znajdziecie tam właściwie całe kompendium wiedzy na ten temat. Nie tylko dzielę się z Wami wskazówkami dotyczącymi, jak ćwiczyć lepiej, skuteczniej. Nie tylko tak naprawdę znajdziecie tam kilkadziesiąt różnych, według mnie bardzo, bardzo dobrych ćwiczeń na pośladki, ale dowiecie się znacznie więcej. Jest tam cały rozdział o anatomii, o tym, co się dzieje, kiedy te pośladki nie pracują w swojej funkcji, o właśnie kompensacjach, o tym, jak pracować nad balansem, kiedy bolą Was plecy, kiedy bolą Was kolana, kiedy trenujecie pośladki, ale nie widzicie rezultatów, co warto wtedy jeść i wiele, wiele więcej. Po prostu musicie sprawdzić to sami. Zapraszam.